Siemaneczko, witajcie w mojej rowerowni. Dzisiaj jesteśmy z Orłem.
Siemaneczko.
Orzeł prowadzi kanał Wróbel MTB, na który Ciebie serdecznie zapraszam. Jesteśmy tutaj dzisiaj nie przez przypadek, bo przy jego rowerze będziemy skracać kierownicę i będziemy skracać tą kierownicę nie byle czym, bo sprzętem, który podesłała mi firma Evolution wraz z Jamesem na czele. James to jest marketingowiec, obejrzał jeden z poprzednich filmów dotyczącym budowy wybić z palet, powiedział: ej, róbcie to dalej, róbcie to dalej naszym sprzętem. I tak oto zaczynamy współpracę z Evolution, a ja już wam pokazuję, o co chodzi. Piłę mam już na stole. Na co dzień będzie ona służyła do robienia wybić. Dzisiaj posłuży do skrócenia kierownicy. Jest orełek i ma kierownicę. Chłopaczyna nie jest zbyt duży, a jego kierownica ma ile milimetrów?
780 mm.
Chcielibyśmy ją skrócić, myśleliśmy ją skrócić do wartości 740 mm i to też uczynimy. Najpierw zdemontujemy kierownicę z roweru i zdemontujemy gripę. Ale to już ty się z tym będziesz bawić.
No dobrze. Stary, to nie jest takie proste.
Cyk, od początku. Jak widzicie, po zmierzeniu kierownica ma 780 mm. Teraz opcja jest taka, że utniemy tutaj po 2 cm z każdej strony. Najpierw zaznaczymy sobie te 2 cm za pomocą taśmy izolacyjnej. No i następnie będziemy ciąć. Odmierzam 2 cm. Cyk. I na tym poziomie będę chciał obwiązać to dookoła taśmą. Jak widzicie, tutaj zaznaczyłem za pomocą szarej taśmy 2 cm z każdej strony. Jak widzicie, kierownicę wkładam w naszą piłę. Przytwierdzam teraz za pomocą trzymaka i będę odpalać. Pamiętajcie, safety first, wygląd second, więc lecimy. Sprawdzam za pomocą laseru, czy to tutaj wszystko idzie w dobrą stronę. Widocznie idzie, więc lecimy. To samo uczynię teraz z drugą stroną. Jak widzicie, cięcie tą piłą było tak proste, że teraz spróbuję tego orzeł i robimy to szybko, bo bateria pada. Lecimy.
No jest kurde, elegancko. Jest docięte 10 na 10. Nawet żadnego zadziora nie ma. Jaram się. No, orzeł sobie elegancko dociął kierownicę. Teraz będzie trafiać do jego roweru, a wy w tym czasie łapcie filmiki od Adamsa z gąbek.
Yo.
Yo!
Jaki dziobak!
Yeah! Yo! Natan, jak to się nazywa? Inward. Inward on the BMX. No, kierownica przycięta perfekcyjnie.
Dokładnie tak. Gripy i hamulec założony.
Tak jak należy. Mam nadzieję, że podoba Wam się odcinek i archiwalne klipy z wizyty u Adamsa. Koniecznie zostawcie łapę w górę, wbijajcie na kanał do Orła, zostawcie suba tu, zostawcie suba tam i wbijajcie na naszą grupę Dirtowej Akademii. A my widzimy się już wkrótce. Z fartem.
Siema.
Yo! Jest sztosik.
A jeszcze.
Piła też jest sztosik. Wszystko jest sztosik.
Wszystko jest sztosik.